Witam Państwa, Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Łukasz Zakrzewski, przyjechałem z Mazur, z Giżycka. Reprezentuję organizację pod nazwą Generator Referendów. Jest to organizacja stworzona przez pana Jana Kubania z Fundacji Papele, jeśli jest znana taka osoba. Jaki był cel stworzenia tej organizacji? Doszliśmy do wniosku, że przy każdej inicjatywie uchwałodawczej, czy też e, przeprowadzenia e, referendum ogólnopolskiego są potrzebne zebranie, jest potrzebne zebranie podpisów. Przy inicjatywie ustawodawczej sto tysięcy, przy przeprowadzeniu referendum ogólnopolskiego trzeba zebrać pięćset tysięcy podpisów. Więc poszliśmy po rozum do głowy, postanowiliśmy zorganizować, spróbować chociaż zorganizować grupę osób, które pomogą nam w zbiórce takich podpisów. Nazywamy ich ambasadorami, ambasadorami generatora referendów. Szukamy osób, które by mogły nam pomóc, wesprzeć nas w tej inicjatywie. Jesteśmy też zainteresowani współpracą z Instytutem Demokracji Bezpośredniej Pawła Kukiza, z Kukiz piętnaście. Następnie deklarujemy, że moglibyśmy w gronie naszych ambasadorów, których mamy ponad tysiąc, jest to jakaś grupa osób, pewna społeczność, promować informacje, które byśmy otrzymali od Kukiz piętnaście. W drugą stronę prosimy serdecznie o wsparcie w promocji naszej, naszego pomysłu, czy też analogicznych działań podejmowanych, byśmy wspólnie mogli skutecznie gromadzić te podpisy i w końcu skutecznie składać inicjatywy ustawodawcze i referenda ogólnopolskie. Z naszych ostatnich działań mogę powiedzieć, że złożyliśmy petycję zebraną, pod którą zebraliśmy około tysiąc dwieście do tysiąc trzysta podpisów, nasi ambasadorowie zebrali, w którym przedstawiliśmy nasze główne postulaty, petycję do Sejmu, która jest w tej chwili procedowana. Procedowana jest ta petycja w, w, w Komisji do Spraw Petycji. Czekamy na rozstrzygnięcie e, przez tą komisję. W tej petycji zawarliśmy wiele postulatów, które są Państwu bliskie, na przykład e, by po, po zebraniu odpowiedniej liczby podpisów można było przeprowadzić referendum ogólnopolskie bez konieczności pytania kogokolwiek o zgodę. Jak Państwo kojarzycie, trzeba pytać Sejm o zgodę, Sejm musi zadecydować, czy w ogóle <laughs> referendum zostanie przeprowadzone. My w stosunku do propozycji środowiska, środowisk proreferendalnych proponujemy nawet zejście z miliona podpisów, które się bardzo często słyszy w postulatach, do dwustu tysięcy podpisów koniecznych do zebrania, by w ogóle można było przeprowadzić, złożyć wniosek o referendum ogólnopolskie w Polsce. By te dwieście tysięcy podpisów wystarczało, by nikogo nie pytać zgody żadnego polityka, czy można w Polsce zorganizować referendum ogólnopolskie. Zatem serdecznie Państwa zapraszam do współpracy, dziękuję za możliwość prezentacji naszej organizacji. Generator referendów, referenda kropka p l. Serdecznie zapraszam. Będę tutaj w międzyczasie jeszcze rozdawał ulotki dla zainteresowanych osób. Bardzo serdecznie dziękuję.